Najlepsze Japończyki do dwudziestu klocków. Część pierwsza. Od najmniejszego do największego. Mazda dwa, siódmy, piętnasty rok. Mega udane auto, chociaż średnio urodziwe. Ma trochę klamotów wspólnych z Fiestą M K siedem, ale benzyny nie. Diesle to francuskie H D I, więc spoko, ale celuj w jeden sześć. Benzyny to typowe Japończyki, prawie pancerne, a jak się coś psuje, to drobiazgi. Oczywiście w starszych zerknij na rudą. Suzuki S X cztery, szósty, czternasty rok. To jest mega uniwersalne auto, bo w mieście latasz jak maluchem, a jest wygodny, bo ma ponad siedemnaście centymetrów prześwitu, więc każdy krawężnik to drobnostka. I jak potrzebujesz w zimie cztery na cztery, to jest mega, bo to jest niezły napęd. Benzyny są jak w Maździe, prawie pancerne, a ruda nie szaleje. Diesle są od P S A albo od Fiata, ale uwaga, bo też są z napędem na ośkę. Mazda sześć M K dwa to jest ciągle fajnie wyglądające auto. Masz sedan, liftback i kombi. Dla rodziny tanie i dobre auto. To super wybór, ale celuj w benzyny, które są spoko. dwa zero potrafi być z M P I sto czterdzieści siedem koni i z bezpośrednim wtryskiem sto pięćdziesiąt pięć kunia. Diesle dwa zero sobie daruj, a dwa dwa jest lepsze, ale w tym budżecie to musi być naprawdę porządnie serwisowane. Outlander M K dwa. W benzynie ciężko kupić w tym budżecie, ale diesle już tak, ale tego dwa zero to sobie daruj, bo to stare i kiepskie T D I od Volkswagena, bo ich ceny szorują po dnie i za dziesięć koła masz ich wysyp, a to o czymś świadczy. dwa dwa diesel to H D I od Francuzów i tego można brać, ale nie będzie to stan idealny. Benzyny są bardzo spoko, ale nie tanie, więc warto dołożyć kilka klocków i kupić benzynę w M K dwa, bo Outlander M K jeden lubi sobie gnić.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu.